Grzegorza Halamę z pewnością zapamiętamy jako kultowego pana Józka hodowcę kurczaków. Popularny kabareciarz zaczynał blisko 3 dekady temu w kabarecie Bez Oparcia, a następnie był członkiem autorskiego kabaretu Rafała Kmity. W 1996 roku związał się natomiast tak zwany Zielonogórskim Zagłębiem Kabaretowym. Później jego kariera nabrała jeszcze większego rozpędu. Dużą popularnością cieszył się nie tylko wspomniany pan Józek, ale także jego wcielenia w postać śpiewającej bakterii i piosenka Śpiworki. Gdy Halama był u szczytu swojej kariery, nagle zniknął ze sceny. Dziś na próżno szukać występów 54,latka na festiwalach i kabaretonach. W telewizji możemy obejrzeć jedynie powtórki jego występów, które bawiły miliony Polaków. O powody jego wycofania się z życia publicznego zapytał kabareciarza Andrzej Sołtysik. Halama właśnie gościł w jego programie i otwarcie przyznał, że miał problemy ze zdrowiem. Bywały takie epizody, że straciłem głos prawie na pół roku i mało optymistycznie to wyglądało. Paraliż nerwu zwrotnego, różne nazwy ma ta struna głosowa. Pół roku leczenia, tomografów, wszystkiego. Wyznał gorzko artysta. Jednocześnie pan Grzegorz przyznał, że obecnie u niego wszystko w porządku. Widzi nawet pewne plusy wynikające z jego kłopotów. Kabareciarz zaczął się regularnie badać. Tyle mam z tego pociechy, że od pępka w górę jest wszystko zdrowiutkie. Nie jest tak, że kichnę i wylew. Palę trochę, z czego się nie cieszę, ale przy okazji ten tomograf pokazał, że wszystko jest w porządku, dodał. Grzegorz Halama zdradził także, że ma pewne plany na przyszłość. Tym razem nie zamierza wiązać się z żadną stacją telewizyjną. Artysta postawi na swój autorski projekt. Dla mnie to jest tajemnicza sprawa, ale ja mimo wszystko będę się kierował w stronę własnego kanału na YouTubie. Tam będę funkcjonował, dlatego że ja chyba przeżyłem wszystkie stany, podsumował. Zobacz też, dziennikarze TVP nie mogli dłużej milczeć. Tak zareagowali na zawieszenie Przemysława Babiarza, była gwiazdą reality show, a teraz skupia się na życiu rodzinnym. Wypadek zmienił jej życie. Grzegorza Halamę, pana Józka hodowcę kurczaków, autorskiego kabaretu Rafała Kmity, śpiewającej bakterii i piosenka Śpiworki. Powtórki jego występów, które bawiły miliony Polaków. Andrzej Sołtysik otwarcie przyznał, że miał problemy ze zdrowiem. Zaczął się regularnie badać. Artysta postawi na swój autorski projekt własnego kanału na YouTubie. Zobacz też, dziennikarze TVP nie mogli dłużej milczeć. Tak zareagowali na zawieszenie Przemysława Babiarza, była gwiazdą reality show, a teraz skupia się na życiu rodzinnym. Wypadek zmienił jej życie.